Yeah.
Naboje ostatnie trzy i nie chybisz już, to wiesz. Pam, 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 pam. A? Co ja tam widzę? Jakaś wieża. Aby to nie byli Niemcy. Trzeba iść. Powoli się zbliżam. Padnij. O, ile tego tutaj jest! O, super. Bardzo fajnie. Hej, witam was wszystkich w pierwszym odcinku z Minecrafta. Zobaczcie, co dla was przygotowałem. Przygotowałem to w sumie dosyć szybko, aczkolwiek y, czekałem na dobry program do nagrywania. Coś znalazłem, nie będzie to może najlepsze. Jest mało F P S-ów, około dwadzieścia, ponieważ tak to mi obniża ten program, bo normalnie mam o wiele więcej, tylko program obniża do bardzo małej ilości, dlatego będzie bardzo mocno ścinać. Ja też nie mam za dużo czasu, dlatego nagrywam odcinek, wy pewnie ten film widzicie albo w niedzielę, yy, albo w sobotę. To jest albo szesnastego, albo siedemnastego listopada. Zapowiadałem ten odcinek chyba, chyba, chyba zapowiadałem, ale jeżeli nie zapowiadałem, to już proszę, mamy. Może nie jest to całkiem, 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 całkiem wszystko z tego moda, ponieważ nie uwzględniłem na przykład craftingów e, broni. W ogóle napiszcie, czy, czy fajny skin. Yy, tak, jeżeli skojarzyliście z Elmem, no to na pewno tak, to jest Elmo. Taki symbol. Przyjrzymy sobie y, trochę tego. A i jeszcze jedno. Y, pewnie gdzieś na środku ekranu, y, na górze jest znak wodny na tej nagrywarki. Żadnej współpracy nie ma, po prostu tego się nie da usunąć. Ok, czym się zajmiemy? Po pierwsze, ankieta, prawy górny rok, y, prawy górny róg. Y, czy chcecie całego moda zobaczyć to, co się w sumie troszkę namęczyłem, żeby to poustawiać. Czyli na przykład, czy chcecie craftingi wszystkich przedmiotów z... Bo tak to wygląda, tak? Proszę. Na, mamy to na dwóch stronach dodatkowych. Są przedmioty, ubranka, karabiny, pistolety, pistolety maszynowe, guny i L K M-y. Chociaż chyba nawet C K M-y. Tutaj mamy krowę z tego, z, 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 z C S A. Mm, A W P-ki, E, amunicja, tak, do każdej z broni. E, a tutaj takie dodatki, nie? Tego w ogóle nie ruszam. Tego też na razie nie ruszam. Jeżeli e, prawa, prawy górny róg ankieta, jeżeli zaznaczycie w większości, że chcecie zobaczyć więcej y, tego moda, na przykład, na przykład craftingi, albo jak się pozyskuje y, różne rzeczy, co to jest w ogóle, to do diaska jak se pobiorę, to chcę sobie na survivalu zagrać i nie wiem, co jak się robi, nie? Y, niektóre rzeczy się wykopuje, a niektóre się przepala. To żebyście przypadkiem sobie, nie wiem, na przykład nie, nie zniszczyli czegoś rozgrywki. Tutaj jest wszystko przedstawione, przejrzymy sobie i też wytłumaczę, bo są dwa nowe moby. Mod jest na y, najnowszy, na no, najnowsza wersja na moda jest na jeden dwanaście dwa, także musimy się trochę cofnąć w czasie. Y, także tak, mamy dwa rodzaje mobów. Wchodzimy sobie w różne. jeden dwanaście dwa przypomnę. Y, oczywiście, jeżeli mi się uda, to y, oczywiście linki, link do modu, przy, to wydaje mi się, że niemożliwe, żeby tak nie było y, w opisie, tak? Także mamy dwa rodzaje mobów. Zwykłego banditę, ba-, bandytę, banditę. Yy, oni dostają broń. Mamy jeszcze drugą wersję y, takiego bandyty, czyli takiego y, z maską gazową, w takiego, y, z takiego może nam coś jeszcze wydropić. Weźmiemy sobie pięć jakichś skrzynek stąd, może pierwszą. O, do pierwszej nawet dałem crafting, także jak ktoś chce zobaczyć, to w ten sposób trzeba ułożyć w craftingu przedmioty, żebyśmy sobie zrobili A K czterdzieści siedem, trzy magazynki dostępne do tej broni. Zwykły, taki pmagowy, a nie, to jest pmagowy, ten jest zwykły. Zwykły pmagowy i jeszcze y, bębenkowy. Y, Pod R przeładowujemy standardowo. Pod, właśnie, jeżeli chodzi o bindy, Z to się kładziemy. Proszę. To takie fajne. Możemy sobie latać na przykład. Patrzcie. Możemy sobie, możemy sobie latać. Możemy być super Elmo z A K czterdzieści siedem latające. Dobra, jeżeli chodzi o kolejne klawisze, to mamy jeszcze M. Pod M mamy taki podgląd broni. I teraz tak, z takiego zwykłego nam leci to, co miał. Natomiast takiego z maską leci nam... Jest, on ma więcej H P. Leci nam albo maska, Yy, albo granat, albo i to, i to, nie? Yy, po co Z klikać, w sensie po co się kłaść? Bo teraz mamy większą dokładność niż gdy stoimy, jak możecie zwrócić uwagę. Celownik nam lata trochę w dół, w górę i, i na boki. Yy, tutaj weźmiemy sobie następny, oczywiście mi się skrzynka zniszczyła, dlatego ja ją postawię jeszcze raz. Dobra, następną bronią jest A K M, to wygląda prawie że tak samo jak A K czterdzieści siedem, tylko jest w innym kolorze, no. Ale wziąłem ją, żeby wam przedstawić bębenkowy magazynek. To jest po prostu siedemdziesiąt pięć mieści pocisków. Ja trochę zjeżdżam w dół kursorem, tak? Żeby, żeby ten... Bo normalnie by mi poleciał do góry, poleciała do góry broń. Dobra, weźmy jeszcze jakieś trzy. Weźmy sobie jeszcze jakieś, na przykład... Może to. Yy, proszę, F N V. Tak wygląda. Też sobie sami powinniście obejrzeć, nie? Tego moda. Jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Urozmaica spoko roz-, rozgrywkę. Jak widzicie. A, jeszcze jeden, jeszcze jeden bind. Pod B możecie sobie zmieniać e, moduł strzelania. Czy chcecie, żeby strzelało burstem, czy, czyli po trzy strzały, czy tam po cztery, w zależności od broni. Czy żeby było półautomatyczna broń, czy żeby była automatyczna, nie? Automatyczna albo półautomatyczna, nie? W zależności od tego, jak nam się bardziej podoba. Niektóre mają tylko jedną wbudowaną już wcześniej możliwość. Oczywiście dokładność strzałów nam się zmniejsza podczas chodzenia. Dobra, to weźmy sobie może jeszcze na przykład yy, takie coś. H K czterysta siedemnaście. Tak wygląda. Tutaj też możemy sobie zmieniać. No. Oczywiście zawsze jak sobie skierujemy kursorem na, na tę broń, to zawsze nam pokazuje, ile zadaje obrażeń, jakiego magazynku używa, jaki ma kaliber, tak. Weźmy sobie na przykład M cztery A jeden.
Ok, przejdźmy do następnego działu, bo tutaj sobie sprawdziliśmy pięć karabinów, także sobie przejdźmy do pistoletów i pistoletów maszynowych. Tutaj za dużo tego nie ma w ogóle. Jedna kre-, jed-, jedna linia. Także sobie weźmy tak z dwa. Na przykład co my tutaj mamy? O, Webley. Proszę, mamy Webleya. Webley to jest rewolwer. Może jakiś pierwszy. O, Glock osiemnaście. Glock osiemnaście C. On tutaj ma, e, automatyczną, ma też bursta, ale też jest, e, półautomatyczny do wyboru. Nie? Teraz mamy submachine guns, czyli pistolety maszynowe, a nie maszynowe pistolety. Także tutaj były pistolety i maszynowe pistolety, a tutaj będą, y, ma-, pistolety maszynowe i P D W-sy. Nie wiem, co to jest P D W, bo zapomniałem. O, pierwsza skrzynka. Y, także sobie sprawdzimy tak z też dwa może. Widzę, że P P Bizon. Pierwsze co. Jak ktoś gra w C S, to na pewno zna tę broń bardzo dobrze. Y, tylko tutaj ma nie sześćdziesiąt cztery a, y, pociski w magazynku, lecz sześćdziesiąt pięć. Tak to wygląda. A, P D W-sy to są te Thompsony chyba. Ala Thompsony, nie? Akurat tak mi się trafił P P S H czterdzieści jeden. Też bardzo fajna broń. Nie? Ogólnie tego jest bardzo dużo znanych. Tutaj jest bardzo dużo znanych, na przykład yy, M P X, jakieś M P czterdzieści, to nie za bardzo, nie za bardzo znane, ale na samym początku mamy parę chyba znanych jakichś. Yy, M P pięć mamy, M P pięć K, no tutaj wziąłem, M P siedem, P dziewięćdziesiąt na przykład też mamy. Yy, także sp-, sprawdzę nawet więcej, jeżeli tylko weźmiecie udział w ankiecie i zaznaczycie, że chcecie kontynuację. Przejdźmy dalej. Tutaj mamy sh-, shotguny i, yy, shotguny, takie ciężkie bronie i heavy, taka zakładka w C S jest, to, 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 to możecie z tym skojarzyć na przykład. I L M G. Y, także pierwsza skrzynka, jaką zaglądam. Tutaj sobie może dwie też sprawdzimy.
Akurat krowulec nam wyleciał w tym wypadku. Dymu się tworzy trochę pod, podczas strzelania. Można sobie tym niezło, nieźle po, po, poprawić. Nieźle można się tym pobawić na przykład w jakichś jaskiniach. Sprawdzimy sobie jednak nie dwie, tylko trzy sobie sprawdzimy bronie, bo tu jest jeszcze coś ciekawego. Ale tak to, to yy, weźmiemy sobie to, to jest bardzo fajne na na przykład. To jest dubeltówka, to znaczy tu jest dubeltówka. Taka bardziej wam znana. Ale od razu wam mówię, bardzo mocno na Withera. Na chyba trzy czy cztery strzały schodzi. Czyli, dwa przeład- czyli jedno przeładowanie, ale nie jestem pewny. Mogę się mylić, bo próbowałem zabijać i łatwo bardzo. A i jeszcze też jest ważne, żeby do tego Withera podejść jak, jak najbliżej się da. Dobra, także już pokazuję, co tutaj mamy. Mamy tutaj bazukę. No i sobie specjalnie ustawiłem do respienia bandytów, nie? Ale z tego co widzę, to tego nie potrzebujemy. Zrespimy sobie raczej tam bandytę. Tylko też tego nie przemyślałem, że, że, że on się respi od razu przy mechanizmie i później będzie nam to niszczyło, dlatego sobie strzelimy w tamtego gościa. Prawy przycisk przybliżenie, tak, na celownik. Aż, sobie, aż się położymy, a no akurat nie umarł od razu. To przejdźmy do ostatniej już tutaj zakładki, a mianowicie do snajperek i do jakichś tam karabinów yy, marksman. Ale to są pewnie takie karabiny typu podobne do na przykład A K albo do, do A K M-a, albo do, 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 do M G jakiejś, tak? Ale strzelają jak snajperka. Tylko oni są z taką gigantyczną, długą lufą, nie? Dobra, randomową skrzy-, pierwszą randomową skrzynką, jaką sobie wszedłem, sprawdzimy sobie ogólnie dwie bronie z tego też, to M dwadzieścia jeden.
No i ostatnią y, snajperką. Tutaj chyba to jest najbardziej O P w ogóle karabin, jaki jest w grze, jeżeli chodzi o względem obrażeń. Jeżeli chodzi o, chodzi o karabin, a nie na przykład o granatnik, bo granatnik też jest w grze. Mm, czy tam o R P G. Proszę, tak to się nazywa. Y, S R S dziewięć dziewięć S pięć. Proszę zobaczcie, jak, jaki on jest długi okropnie. Oczywiście polecam się położyć podczas strzelania. No i w tym wypadku na przykład nam się przyda ta, ta, ta druga dźwignia, ponieważ teraz możemy sobie zrespić takiego jednego ziomka na dosyć dalekim, w dosyć dalekiej odległości. Tak wygląda celownik z bliska. A, i, i nie celnąłem. Ale jak najbardziej na, na strzała. No, nie zdziwiłem się. Bardzo dalekie dystanse, bardzo mocny zoom i w ogóle stanie na dalekie dystanse ze snajperką nie wchodzi w grę, ponieważ zobaczcie. Próbujesz się skupić, nie da rady. Także jeszcze sobie jedną rzecz zobaczymy. To sobie zostawię dzionek. Jeszcze jedną rzecz. To są dodatkowe dwie bronie. Zobaczymy sobie <laughs> oczywiście tylko jedną. Oczywiście zobaczymy sobie tylko <laughs> jedną, żeby nie było. Także proszę, to są specjalne bronie. M cztery jeden A. Dosyć szybkie. Także, no poniekąd nawet mogę powiedzieć, że, że polecam. Tutaj mamy dwie rzeczy. Yy, mamy kamerę i tablet. To taka fajna mechanika. Możemy sobie wziąć na przykład tak, rzucić w przeciwnika i obserwować na tablecie. Craftingi są już tutaj wam pokazuję, proszę. To sobie oczywiście sami sprawdzicie, bo teraz nie, nie mam czasu za bardzo, bo już widzę, że nagranie trwa trzydzieści osiem minut. Tak się kraftuje kamerę, a tak się kraftuje tablet. Mamy jeszcze gaz detektor, z takich ważniejszych rzeczy. Yy, wchodzimy z maską gazową w miejsce, gdzie rzuciliśmy, bądź ktoś rzucił nam gaz granata, na przykład jakiś yy, bandyta gazowy. Z maską gazową wchodzimy i patrzymy, czy nadal jest to miejsce skażone. Wtedy, jeżeli jest zero kropka zero zero zero, to możemy zdjąć maskę, jeżeli nie, no to nie powinniśmy, no bo będzie nam się kręcić w głowie. Na koniec mogę wam pokazać, jak wygląda, yy, jak wygląda moment, w którym wejdziemy w gaz.
Tak wygląda crafting tego. Nie jest, nie jest w ogóle skomplikowany. Maska gazowa daje nam w ogóle zbroję. Proszę. Taki efekt jest dodatkowy. I oczywiście sobie rzucimy gaz granata. I, i te, te trzy granaty niech zostaną w tajemnicy, żebyście sobie sami sprawdzili, albo żebyście zaznaczyli, że chcecie drugi odcinek. Dość lipny był ten granat, więc postanowiłem, że, że sobie wezmę jeszcze jeden. Po prostu tu stanę w miejscu, gdzie on się odpali i proszę, taki jest efekt od razu. Od razu, jak wejdziemy prosto w niego, to, to od razu no, nas taki mamy efekt. Rozmazany ekran. <laughs> Także nie sprawdzimy detektora, ponieważ mamy rozmazany ekran. Czarny ekran się pojawia też co jakiś czas. I ogólnie mamy taki y, slowness mamy. Nie możemy za szybko chodzić. Plus do tego jest nałożony filtr y, na nasze pole widzenia. Oraz y, kręci nam się w głowie, jak widać. Y, wszystko znika oprócz kręcenia się w głowie i chodzenia wolnego. W momencie, kiedy sobie ustawimy na, w ten sposób na naszą postać. No, także ja się z wami mm, żegnam i mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo w następnym odcinku z Minecrafta. Także się z wami żegnam. Do następnego. Dobrego dnia!
Hey, yeah, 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 yeah. Hey, yeah, yeah. I say, hey, what's going on? And I say.